Okej. Siemaneczko, dzisiaj kolejny odcinek z Mass Masters. Dzisiaj będziemy grali w turnieje. Akurat jakby były hałasy, to mój kuzyn jest i mój brat. To zagram sobie. No i gramy.
Round one. Your turn.
Chwila. Yy, to ja pojadę sobie oczywiście tu. Tu i tu. To ja teraz... Tak.
Opponent's turn. Round two. Your turn.
Yy, tu. I tu.
Opponent's turn.
Jest piętnaście do dziewięciu.
Final round. Your turn.
piętnaście do dziewięciu. To pojadę tu i tu. Wtedy będę miał ten ruch i dostanę więcej punkcików.
Opponent's turn.
Kurde, pioruna ma. Cwaniak. osiemnaście do siedmiu. Przegrana mamy w kieszeni. Niestety. Gram sobie George'em. Nie. Ufem. Hmm?
Oczywiście jak wam się film spodoba, dawajcie suby. Jeśli dobijemy ponad dwadzieścia pięć subskrypcji, to instaluję grę, którą napiszecie w komentarzach i będę ją nagrywał.
Round one. Opponent's turn.
Okej. Kon Master. Kon Master.
Więcej będzie głosów na tą grę, to instaluję tą.
Your turn.
To teraz pojadę sobie tak. Tu i tu.
Round two. Opponent's turn.
Remis. Niestety.
Your turn.
I tu. Tu i tu.
Final round.
O, o.
Opponent's turn.
O nie. Hmm.
Your turn.
To pojadę sobie teraz tu. I... O nie, kończy się czas.
No.
Zamiana. I niestety przegrałem. Zdemolował mnie. Gramy turniej.
Gramy. Gramy i wygrywamy. To jednak wszystko. Nikt nie wchodzi na turniej? Hmm. To zagramy normalną rundkę glucikiem. Coś chyba internet dzisiaj nie działa. No to jak nikt nie, nie chce się załapać, to chyba kończymy. No to pa. Narka, do zobaczenia w kolejnym filmie.